Dzień dobry, siemanko, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Vrc, to jest Football Manager 2020, kariera Radomiakiem Radom, 25 maja roku 2031. Jesteśmy w szczytowym punkcie tej kariery. Za 6 dni zagramy finał Ligi Mistrzów z Liverpoolem na Stadio Olimpico w Rzymie. Natomiast ja oczywiście serdecznie Was zachęcam do subskrybowania tego kanału. Co bystrzejsze ucho zauważy, że coś nie tak jest z moim głosem i owszem, no lekkie przeziębienie tutaj trenerowi Radomiaka dokucza, ale to nie jest istotne w tym momencie. W tym momencie najistotniejszą sprawą jest to, żeby wygrać dzisiaj finał Ligi Mistrzów. Chociaż ciężko mi na sercu, gdy myślę o tym, że będę musiał tą karierę już zakończyć. Ale oczywiście nie na zawsze, bo raz na jakiś czas, pewnie bardzo rzadko, ale będę Wam raportował, co tam w Radomiaku słychać. Jeżeli będę miał czas, to oczywiście będę sobie rozgrywał kolejne sezony. Ale jeżeli chodzi o taką prawowitą karierę na YouTubie, no to w przypadku wygranej w Lidze Mistrzów w finale z Liverpoolem ta kariera się już po prostu zakończy. Słuchajcie, gwoli tak dopełnienia informacji, oczywiście zostaliśmy mistrzem Polski po 37 kolejkach, 33 wygrane, 4 remisy, 0 porażek i rzutem na taśmę dosłownie zdobywamy tą setną bramkę w Ekstraklasie i robimy wreszcie rekord zdobytych bramek. Fantastyczna sprawa, 103 punkty, czyli 33 punkty więcej niż drugi Lech Poznań i to my zagramy w fazie grupowej Ligi Mistrzów. Oczywiście w kwalifikacjach zagra Lech Poznań, w Lidze Europy Lechia Gdańsk, a w Lidze Europy 2 zagrają Wisła Kraków i Górnik Zabrze. Także no kapitalna sprawa, kapitalna sprawa dla naszych polskich drużyn, które naprawdę już są wysoko w tych rankingach ułożone. Właściwie cała liga jest wysoko w rankingu, natomiast to, jak one będą sobie radziły, no zależy tylko i wyłącznie od tych poszczególnych ekip. Słuchajcie, no to lecimy w stronę tego spotkania. Jest 26 maja roku 2031. Ogromne emocje, uwierzcie mi, ogromne emocje, bo za chwilę możemy zakończyć tą 10-sezonową, 11 właściwie, czy nawet 12-sezonową karierę. To jest coś wspaniałego, coś nieprawdopodobnego, że nasi młodzi zawodnicy dotarli wreszcie do takiej fazy. Jimmy Strachan, piłkarzem sezonu, ale tu nie mogło być inaczej. Po pierwsze, Jimmy Strachan zdobywa 24 bramki w 28 meczach, jeżeli chodzi o Ekstraklasę. Łącznie w tym sezonie w 43 występach Jimmy Strachan strzela 35 goli. Absolutny super snajper. Jeżeli chodzi o te wcześniejsze nagrody, to rok temu Fabio De Robertis. Tutaj z niezrozumiałych mi przyczyn piłkarze Piasta i Wisły Kraków, mimo że to Radomiak był najlepszy. Wcześniej Tomek Marciniak, Dylan Markanday i znowu Tomek Marciniak. Tomek Marciniak gra w klub Bruges i całkiem sobie radzi dobrze. 11 goli w 38 występach. Słuchajcie.
Jeżeli chodzi o <laughs> menadżera roku, no tu absolutnie Konrad Piwarski powinien tą nagrodę zdobyć i jednak ja zagłosuję na Leandro, na mojego dobrego kolegę z Radomiaka, który przecież grał tutaj jeszcze, gdy byliśmy w pierwszej lidze, gdy byliśmy beniaminkiem Ekstraklasy, był nawet królem strzelców Ekstraklasy, a teraz tym królem strzelców nareszcie jest zawodnik z Radomiaka. Po tylu latach, po 11, po 10 latach zostaje królem strzelców znowu zawodnik Radomiaka. Bardzo ciężko nam to zrobić, ponieważ my mamy taką taktykę, że tak naprawdę po pierwsze, napastnik tak naprawdę zbyt wiele nie znaczy, jeżeli chodzi o strzelanie bramek, natomiast jeżeli chodzi o całą formację, całą taktykę, całe ustawienie, to i owszem jest bardzo ważny, bo ściąga na siebie uwagę obrońców i dzięki temu Jimmy Strachan, który zostaje królem strzelców, czy z lewej strony Ben Mertens mają szansę wbiec w to pole karne i zrobić tam przewagę. Także no mamy to, co chcieliśmy, słuchajcie. Szkoda tylko, że nie udało się zrobić takiego sezonu, w którym wygrywamy wszystkie 37 spotkań. To się niestety nie udało, natomiast jeżeli chodzi o nasze rekordy, to mamy w tym momencie 260 spotkań bez porażki w polskiej Ekstraklasie. To jest też niesamowity wynik, ale na podsumowania przyjdzie jeszcze czas. Nie wiem, czy po tym sezonie, bo przecież nie wiemy, czy wygramy spotkanie z Liverpoolem za chwilkę, to, które będziemy rozgrywali tutaj na Stadio Olimpico w Rzymie w ramach tego finału Ligi Mistrzów. Jeżeli tak, jeżeli wygramy ten mecz, jeżeli zdobędziemy Ligę Mistrzów, będzie piekielnie trudno oczywiście o to. To oczywiście kolejny odcinek już będzie takim podsumowaniem tej kariery. I teraz tak, Liverpool, słuchajcie, Liverpool jest trenowany przez Carlo Ancelottiego. Niestety Carlo Ancelotti cały czas tutaj stosuje gegenpressing, jeżeli chodzi o Liverpool, więc będziemy mieli olbrzymie problemy z tym, żeby to spotkanie wygrać, żeby tego meczu w ogóle nie przegrać. Oczywiście w związku z tym, że Carlo Ancelotti gra gegenpressingiem, to ja będę tutaj grał bezpośrednią piłkę na skrzydła, czyli zostajemy z tą naszą taktyką 4-3-3 z FM-a 2019, oczywiście delikatnie podrasowaną na potrzeby Radomiaka. Natomiast nie będziemy chcieli absolutnie używać w tym meczu taktyki krótkimi podaniami, bo najzwyczajniej w świecie gegenpressing nas po prostu stłamsi. Przynajmniej taką mam opinię i wydaje mi się, że ta taktyka będzie na to spotkanie po prostu najlepsza. Za chwilkę sobie jeszcze zobaczymy oczywiście, jak wyglądają zawodnicy Liverpoolu, jaki to będzie skład, jakie to będzie ustawienie, ale nie mam pomysłów za bardzo. Co tutaj można zrobić, jak można tutaj Liverpoolowi popsuć to święto? Co zrobić, żeby Liverpool tutaj tego spotkania nie wygrał? Oczywiście będą faworytami, to nie ulega wątpliwości. My mamy jeszcze jeden mały problem. Problem taki, że Ben Mertens jest kontuzjowany, ale myślę, że w ostatniej chwili uda nam się doprowadzić go do pełni sprawności. I teraz tak, jeżeli chodzi o zawodników Liverpoolu, no jest tu Kaka Lomidze oczywiście, kupiony z Radomiaka, na bramce Gabriele Francini, tak? Oczywiście Alisson już przechodzi na emeryturę w wieku 38 lat. Aleksandr Jasiński, to jest obrońca Liverpoolu, reprezentant chyba już Anglii, ale młodzieżowy tylko. Tu mają Tomasa Costę, też na środku obrony i defensywny pomocnik. Prawa strona Darren Jacobs, ależ tu są piłkarze. Jacob Hosted, to jest strona lewa. Środek pomocy Michael Sand i tutaj drugim zawodnikiem jest Jean Diego Fischer, 26-letni Brazylijczyk. Jaki w ogóle zawodnik? No małe szanse. Vandinho, kolejny 23-letni Brazylijczyk. Jadon Sancho na prawej stronie pomocy, Fabio Loureiro, 27-letni Portugalczyk na lewej stronie, no i napastnikiem tu chyba będzie 26-letni Hiszpan Julian. No mamy naprawdę niewielkie szanse, żeby cokolwiek tu zrobić. Tu jest jeszcze ten Kunrad, ja go pamiętam, gdzieś go widziałem, w jakichś nagrodach mi wyskoczył. 106 milionów warty Jean Diego Fischer, to są niesamowite liczby, ale postaramy się. Ograliśmy Chelsea 4-1 u siebie. Tu oczywiście stadion neutralny, więc jakby zupełnie inne warunki, tak? Przegraliśmy 2-0 z Chelsea na wyjeździe i owszem, ale tam po błędach naszych zawodników absolutnie Chelsea moim zdaniem nie zasługiwała na to, żeby w rewanżu zdobyć dwie bramki. Ale to jest zupełnie inny mecz, to jest jedno spotkanie, to jest finał. Finały rządzą się swoimi prawami. W finałach no, dochodzi do sytuacji, jakich w zwyczajnych meczach po prostu nie mamy okazji oglądać. To są specjalne mecze. To są mecze, no, które absolutnie tutaj, jeżeli chodzi o emocje, no sięga to wszystko zenitu, tak? I naprawdę to samo będziemy mieli przed tym spotkaniem. Słuchajcie, także już powolutku się do tego meczu zbliżamy. Ja za chwilę wezwę moich kibiców na ratunek. Oczywiście zagramy sobie hymn Ligi Mistrzów, no bo to inaczej być nie może. Inaczej być nie może, musimy tu zrobić wszystko. Oczywiście nie będziemy tutaj w tym momencie presować zawodników. Potraktujmy ten mecz jak każdy. Bardzo dobrze. Tu można popełnić przed takim spotkaniem jeden z największych błędów, jakie tylko się zdarzają, jeżeli nie znasz swojej drużyny. Jeżeli ja bym tutaj spresował zawodników na tyle mocno, że oczekiwałbym od nich tego zwycięstwa, to morale poszłoby w dół i to bardzo znacznie. Więc no nie warto tego robić, chyba że jesteśmy drużyną, która jest naprawdę faworytem, tak? Czyli na przykład do Mistrzostwa Polski, do Pucharu Polski, tak? I owszem, tak można w ten sposób to rozwiązać, ale nie jeżeli chodzi o finał Ligi Mistrzów. Słuchajcie, no idziemy, nie wiem co będzie, wybierzmy skład. Ben Mertens już wiemy, że zagra w tym meczu, czyli Gerald Wolters, nasz bramkarz. Od razu profile tych zawodników, bo to jest coś fantastycznego. Prawa strona Marton, który tutaj żółta kartka, ależ on się rozwija, ten piłkarz, coś pięknego. Wissam Saad, jeden z największych talentów, jeżeli chodzi o środek. Zobaczcie, jak on teraz wygląda, on ma 20 lat i wygląda, jakby był obrońcą rodem z Premier League. Jest jak Virgil van Dijk. Michal Wrto zagra jako ten drugi środkowy obrońca. Też jeszcze ma, zobaczcie tutaj potencjał, żeby się rozwinąć. Coś niesamowitego. Ci zawodnicy są po prostu niemożliwi i Amir Ibric na lewej stronie, czyli młody 20-letni Bośniak, którego kupiliśmy za 1,5 miliona euro. Czasami po prostu te transfery są niesamowite, jak patrzę sobie na te kwoty. Dalej, defensywnym pomocnikiem będzie w tym meczu Matias Cataldi. Dalej z przodu będzie grał Zbigniew Gryszkiewicz, czyli nasz rozgrywający.
Obok niego oczywiście Fabio De Robertis, czyli pomocnik długodystansowiec. Prawa strona Jimmy Strachan, najlepszy strzelec tego sezonu, jeżeli chodzi o Radomiaka. Ben Mertens na lewej stronie, reprezentant Belgii. I w ataku oczywiście brazylijski snajper Jose Carlos. Tutaj zapłaciliśmy za niego 16 milionów, ale było warto. Mówię, on nie strzela dużo, bo taka jest taktyka. W zespole, gdzie ta gra byłaby ustawiona pod napastnika, tu by były pewnie niesamowite liczby. No i Nino Tones na ławce, Eftymis Malisovas, Grzegorz Wójcik, Ariel Jagiełło, Cengizan Aydin, Tomasz Bilek. Ach, tu mogę wszystkich, a ja sobie tak wybieram, a przecież to jest finał i tu mogę 12 zawodników, więc damy sobie w tym momencie może Cerowicza, nie, Markandeja, może Markandej przy dobrym wyniku dostanie swoją ostatnią minutę. Nie wiadomo, jak to będzie wszystko wyglądało, no emocje naprawdę wielkie, słuchajcie. I ja już nie mogę się doczekać tego, co się za chwilkę tutaj stanie. Oczywiście kontrola totalna w tym meczu, tak? Będziemy chcieli zdominować Liverpool, jakkolwiek to nie brzmi i jakkolwiek jest to niemożliwe, to będziemy chcieli tymi naszymi bezpośrednimi podaniami tutaj te akcje po prostu przeprowadzać. Także no naprawdę, naprawdę jesteśmy... Niesamowite to jest w ogóle, jaki to jest moment po tych 11 sezonach, do jakiego my momentu dobrnęliśmy tym młodym cały czas składem. Radomiak ma cały czas młody skład. Najstarszy zawodnik, który występuje chyba w tej 11 anonsowanej na finał Ligi Mistrzów, ma 23 lata. Tak mi się wydaje, że nie ma tam starszego zawodnika. Zaraz sobie zobaczymy. 24 Cataldi, tak, i 23 Vrto, ale tutaj mamy dwóch 18-latków, słuchajcie, 19-latek, 20-latkowie, no nieprawdopodobne jest to, co się tutaj za chwilę na Stadio Olimpico w Rzymie będzie działo, no coś pięknego, piękny finał, piękne momenty i za chwilkę sobie to wszystko razem wspólnie tutaj obejrzymy. Jeszcze mamy piłkarzy powołanych do reprezentacji, no i tutaj mamy Petrowicza i chyba tego Petrowicza będę chciał zabrać ze sobą na mecz z Liverpoolem, może kosztem Francisco Pereza, nie wiem, Centuriona Very, Nawrockiego, chyba nam nie będzie potrzebny kolejny obrońca, może Iwan Petrowicz, on też ma tą formę wznoszącą, może w razie jakichś problemów, tak, ten zawodnik będzie w stanie nam pomóc. Liverpool, Radomiak, no tutaj mamy anonsowanie oczywiście tego składu. Wolters, Ibrich, Vrto, Sat, Marton, Cataldi, De Robertis, Gryszkiewicz, Mertens, Jose Carlos i Strachan, a my poprosimy hymn Ligi Mistrzów.
Jejku, cały czas zastanawiam się, czy nie mógłbym jeszcze tutaj czegoś zmienić, czy jednak nie wyjść troszeczkę innym ustawieniem. Ustawieniem może nie, ale może inną taktyką, może zupełnie inaczej to wszystko zrobić. Może cofnąć troszeczkę De Robertisa i zagrać na dwóch defensywnych pomocników, bo jednak boję się, że sam Cataldi może po prostu tutaj nie dać rady. I dalibyśmy sobie tutaj defensywnego pomocnika z funkcją obrony, czyli De Robertis miałby za zadanie tutaj no pilnować Cataldiego i pilnować defensywy i próbować tutaj zabezpieczać środek pola. Nie mam pojęcia, czy będzie to dobry wybór. Nie wiem, może mentalność ostrożna. Kurczę, cały czas chodzą mi po głowie różne rozwiązania, a mamy tylko jedno spotkanie. Nie mogę popełnić błędów. Zagrajmy w ten sposób, spróbujmy pokonać Liverpool. No będzie ciężko, będzie na pewno piekielnie trudno, ale może się uda. Liczę, że to szczęście będzie po naszej stronie, że Radomiak w dzisiejszym finale Ligi Mistrzów na Stadio Olimpico w Rzymie będzie zespołem lepszym po prostu o tą jedną bramkę, może nie dominującym, bo zdajemy sobie sprawę z tego, że to Liverpool na pewno będzie miał tutaj przewagę w tym meczu i będzie lepszy, ale musimy zrobić wszystko, żeby to odwrócić. Mamy piłkę na polu karnym, blisko pola karnego Liverpoolu, Strachan, aj gol! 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 36. trafienie w sezonie napastnika Jimmy'ego Strachana, właściwie skrzydłowego, chociaż ciężko tak naprawdę określić jego rolę w drużynie. Prowadzimy 1-0 z Liverpoolem. Coś niesamowitego się teraz wydarzyło na stadionie w Rzymie. Ależ bramka Strachana. Ja nie zdążyłem zupełnie wejść w ten mecz. Nie zdążyłem zupełnie tutaj poopowiadać o tych wszystkich rzeczach, a to jest gol! A to jest gol i Radomiak prowadzi 1-0. Coś niesamowitego. Teraz musimy uważać. Loureiro i był blisko. Wolters tutaj obronił ten strzał, ależ mieliśmy szczęście, bo tutaj naprawdę, naprawdę mógł Liverpool od razu doprowadzić do remisu, a tak mamy 1-0 dla Radomiaka. Tylko że teraz Liverpool przyspieszy. Tylko że teraz Liverpool na pewno zaatakuje i będziemy mieli problemy, ale spróbujmy zagrać troszeczkę defensywniej, spróbujmy podtrzymać tą piłkę, spróbujmy zrobić wszystko, żeby Liverpool tych akcji po prostu w tym meczu nie miał. I nie ma. Jest 22 minuta, a oni oddali tylko jeden strzał. Jedna ta groźna akcja, którą przed chwilą widzieliśmy. De Robertis musi tu się pilnować, bo ma żółtą kartkę Fischer nad poprzeczką. Spokojnie, powoli. Może mentalność ostrożna byłaby tutaj dobrym wyjściem, ale nie. Poczekamy jeszcze, bo to jest dopiero 28 minuta. Trzymajmy kciuki, bo Radomiak prowadzi w tym meczu 1-0. To jest po prostu niemożliwe. Radomiak Radom, proszę cię, zrób wszystko, żebyś tego meczu nie przegrał. Mój kochany Radomiaczku, zakończmy tą karierę, zakończmy tą kampanię, ale jest ciężko, jest ciężko. To jest Liverpool po drugiej stronie. To już nie jest Chelsea, to już nie jest Benfica, to nie jest Famalicão, to nie są drużyny z Ekstraklasy. To jest wielki Liverpool, który każdą akcją może zamknąć nam tutaj to spotkanie i teraz słupek, ależ mieliśmy szczęście. 40 minuta, dowieźmy tylko to do końca tej pierwszej połowy byłoby fantastycznie, byłoby kapitalnie, ale to będzie ciężko, to będzie trudno. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Hosted, zagranie do Juliana, Julian i blokuje go w ostatniej chwili Vrto, ależ mamy szczęście tutaj w tej sytuacji, że Julian tego strzału nie zamienia na bramkę. I jest Loureiro, piłka w pole karne, wybija Wissam Saad i daje nam chwilę odetchnąć, daje nam chwilę wytchnienia, a w szczególności linii defensywnej, która naprawdę tutaj ma ręce pełne roboty, podobnie jak bramkarz, młody przecież 18-letni Holender Wolters. I teraz rzut rożny, a i nad poprzeczką, ale szczęście, ależ tu mamy kupę szczęścia, to jest coś niesamowitego. Liverpool po prostu w bramkę, teraz, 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 De Robertis, proszę, zagraj dobrą piłkę, Strachan, a jak się niewiele teraz pomylił szkocki skrzydłowy, ależ mógł być bohaterem tej pierwszej połowy, zdobywając drugiego gola. Mamy do przerwy remis. Co tutaj teraz zrobić? Jak tutaj teraz zagrać, żeby Liverpool nie miał tych sytuacji? Może troszeczkę ostrożniej, może byśmy pograli piłką, może byśmy spowodowali, że to Liverpool nie będzie mógł tej piłki mieć przy własnych nogach. Może De Robertis zostanie tym ryglem defensywy z funkcją obrony, a Cataldi z Gryszkiewiczem będą odpowiedzialni za montowanie tych akcji. Ja nie wiem, czy to się uda, ja nie wiem, jak to zagrać, ja nie wiem, co tutaj zrobić, żeby było dobrze. To jest 45 minut, ale to będzie bardzo ciężkie 45 minut. Rozmowa motywacyjna. Panowie, kibice są fantastyczni, naprawdę dopingują nas tutaj. Tych kibiców mamy dzisiaj na Olimpico 12 661 z Polski. Łącznie ponad 65. Jimmy Strachan. Przejdźmy na taktykę troszeczkę defensywniejszą. Pograjmy ostrożnie, mentalność ostrożna. Nie wiem, co robić, gubię się, ale musimy tutaj zrobić wszystko, żeby Liverpool nie strzelił nam bramki w drugiej połowie. To by było coś niesamowitego, ale już teraz atakują. Julian. No tutaj Liverpool będzie miał tych okazji na pewno mnóstwo i Wolters poddany niewątpliwej presji i strasznemu tutaj naprawdę, naprawdę ciśnieniu, ciśnienie, nie wiem czemu, nie wiem, grajmy, grajmy. Ciśnienie po prostu na naszym bramkarzu jest bardzo wysokie i on na pewno we krwi też ma to ciśnienie wysokie i ta krew buzuje, ale grajmy, jest adrenalina, jest dobry mecz i musimy tutaj zrobić wszystko, żeby tego spotkania nie przegrać. Dobrze, Liverpool się gubi, Liverpool nie potrafi rozegrać tej akcji tak, żeby strzelić nam bramkę. Mamy 52. minutę spotkania. Kto tutaj nam robi największe problemy, jeżeli chodzi o Liverpool? No niewątpliwie Phil Foden, który miał 6 kluczowych podań. To jest coś niesamowitego. On musi dostać plaster. De Robertis go musi pilnować. Nie ma innej możliwości. Może nie Cataldi, bo Cataldi tutaj jest odpowiedzialny za obronę taką, która pozwala też amortyzować strefy defensywne, ale tutaj De Robertis musi go po prostu cisnąć. Jeszcze przejdźmy sobie w taktykę i przeciwnik. Foden musi być tutaj intensywnie presowany i agresywny odbiór piłki. Nie ma tutaj innej możliwości. Spróbujmy w ten sposób, bo inaczej on będzie tych kluczowych podań posyłał z biegiem czasu coraz więcej, bo przecież Liverpool musi tę stratę odrabiać. Jest Foden. Foden teraz tą piłkę wycofuje. Jest piłka w pole karne, zamyka to Loureiro. Oj, będzie bardzo niebezpiecznie teraz. Jest Julian zablokowany i broni strzał Wolters. Wolters, jeżeli my tego meczu nie przegramy, jeżeli my to szczęśliwie doprowadzimy do końca, to Wolters będzie bohaterem.
I teraz łapie piłkę na czwartym metrze, znakomicie antycypując to dośrodkowanie. Liverpool przy piłce, to jest coś niesamowitego, jak ciężko nam tutaj będzie teraz odzyskać chociażby na chwilę posiadanie futbolówki. Jest Jose Carlos, nie strać, De Robertis, dobrze to rozgrywamy, Jimmy Strachan, ale gubi, dlaczego gubi tą piłkę? Dlaczego on tego nie potrafi przyjąć? Nie rozumiem, nie wiem i nie jestem w stanie tego wytłumaczyć. Jacobs, rozpędza się teraz Liverpool, ale jest odebranie piłki, Fischer, Fischer do Jacobsa, Jacobs jeszcze tutaj próbuje, Costa, nie ma pressingu Radomiaka, nie ma tutaj odbioru piłki, Montero i teraz przez lewe skrzydło Liverpool stara się to wszystko rozegrać, ale wracamy, bronimy się tutaj teraz piątką, szóstką, siódemką zawodników, Hosted, Hosted w polu karnym, Gonzales pudłuje, obstawiany tam, kryty do końca przez naszego zawodnika, a tym zawodnikiem był chyba nasz lewy obrońca Ibrich. I teraz mamy piłkę na wysokości pola karnego, nie mamy, bo znowu nonszalancko wykorzystujemy ten aut i niestety piłkę odzyskuje Liverpool i to jest to. I teraz Ibrich, nie straćmy tego, nie straćmy tego, bo będziemy napędzać w ten sposób Liverpool, który jak zobaczy, że Radomiak popełnia błędy, to będzie te błędy po prostu wykorzystywał. Jimmy Strachan, wychodzi tam Marton na prawej stronie, jest Brazylijczyk, Gryszkiewicz, Jose Carlos, zablokowany, De Robertis broni, broni, broni Francini. Musimy robić zmiany, musimy teraz dać szansę Cengizanowi Aydinowi tutaj w napadzie i myślę, że wejdzie Ariel Jagiełło za Gryszkiewicza. Spróbujemy w ten sposób tych dwóch zawodników teraz wprowadzić do gry w tej 60. minucie. Trochę siły dać naszemu zespołowi, bo myślę, że zasługujemy na to, żeby tego meczu nie przegrać. 20 minut do końca. Co tutaj zrobić? Jestem cały mokry, cały spocony. Jak rozegrać to spotkanie, żeby tego meczu nie przegrać? Co jeszcze można zmienić w naszej grze? Może sobie troszeczkę cofniemy naszych bocznych obrońców. Może spróbujemy tutaj tradycyjnych bocznych obrońców z funkcją obrony. Może już nie będziemy ich wysuwać do przodu, tylko po prostu postawimy na defensywę. Może Mertens i Strachan będą tutaj grali jako zawodnicy troszeczkę cofnięci, a sam Cengizan zostanie z przodu. Nie wiem, nie mam pojęcia. Nienawidzę się cofać, nienawidzę grać defensywnie, ale tu mam poczucie, że tylko to może nam dać utrzymanie tego wyniku, tego bardzo dobrego wyniku. Do końca meczu pozostało 15 minut. Foden, Loureiro, jest strzał zablokowany, więc to prawdopodobnie będzie koniec akcji Liverpoolu. Jeszcze Fischer, no musimy pilnować tego, żeby Liverpool nie doszedł w nasze pole karne. Jacobs, Jacobs, Julian. Rozciągniemy za chwilę tą naszą linię defensywy, bo bardzo mocno skrzydłami gra Liverpool i teraz piłka taka, no chytrze posłana, ale jednak obok pola bramkowego. Troszeczkę niżej ta linia nacisku. Cofniemy sobie troszeczkę też już linię defensywy. No i tutaj przechodzimy na taką defensywę, słuchajcie, bo nie mamy wyjścia. Bo nie mamy wyjścia, musimy bronić tego wyniku. Defensywna taktyka. Teraz piłka w pole karne, aj Francini to przejął. Ale szkoda, ale szkoda, że nie wykorzystaliśmy tego dobrego dośrodkowania. Takiego na piąty metr, takiego chytrego w pole karne. No i teraz się bronimy. 13 minut do końca meczu. Julian, Julian, Mertens odbiera. I teraz Mertens co zrobi? Ibrich, spokojnie to rozgrywajmy. Kradnijmy te cenne sekundy, cenne minuty Liverpoolowi, ale nie, oni odzyskują piłkę. Fischer, Loureiro, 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 a Jezu, broni Wolters! Ajajajajajaj, co tu się dzieje? 12 minut do końca finałowego spotkania w Lidze Mistrzów. Liverpool przegrywa z Radomiakiem 0-1 I tutaj cały czas ten wynik się utrzymuje, cały czas Liverpool napiera, atakuje. My już tylko jednym napastnikiem, my już się tu bronimy tak naprawdę 9 zawodnikami. Musimy to utrzymać, ale teraz Wolters, 10 minut, 9, 8, 8, 7, 6, 6 minut do końca. Boże święty, jeszcze stały fragment, tu będzie niebezpiecznie, ale Vandinho nad poprzeczką. Trzymajmy tą piłkę. Już teraz musimy grać na czas, chociaż to się może zemścić, bo jeżeli Liverpool nam odbierze piłkę w jakiejś newralgicznej strefie na naszym przedpolu, będziemy mieć problemu. 4, 3, 3 minuty, 3 minuty do końca meczu. Radomiak prowadzi 1-0. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje na Stadio Olimpico? Kibice stoją, nikt nie siedzi. Kibice Liverpoolu dopingują swój zespół, a kibice Radomiaka już się cieszą. Mertens, zakończ to! Zakończ to! Nie zakończył! Obronił to golkiper Liverpoolu. 4-3-3 to jest ustawienie Liverpoolu. 2 minuty do końca. Zmiana, zmiana. Musimy tutaj zrobić wszystko, żeby jeszcze zyskać troszeczkę czasu. Ale kto? Ale kto? Może tutaj Grzegorz Wójcik. On potrafi bronić. On potrafi tutaj też te piłki dobrze odbierać. 2 minuty. Minuta do końca. Minuta do końca tego spotkania. Niewiarygodna sytuacja. Radomiak prowadzi z Liverpoolem. To są sekundy. To są sekundy. Loureiro spalony. To jest offside. Absolutnie, ta bramka nie będzie uznana. To już było widać przy podaniu. Tak jest, to jest offside. Zobaczmy sobie powtórkę, jak to wyglądało. Nie będzie powtórki, bo teraz ja przejdę na 3D szybciutko. Czy mi się uda zdążyć przejść na 3D? Szybciutko reżyser, cokolwiek, żeby mi pozwoliło zobaczyć, jak mój Radomiak cieszy się ze zdobycia Ligi Mistrzów. To jest niesamowite. To są sekundy do końca tego spotkania. Wszyscy czekają na to, żeby wbiec na murawę i pogratulować zawodnikom Radomiaka zdobycia tego trofeum. Kończymy chyba tym samym kampanię Radomiakiem Radom. Jeszcze dosłownie kilka sekund. Radomiak tą piłkę rozgrywa. A i co tu się dzieje? Jest koniec! Koniec, koniec! Radomiak Radom, Liga Mistrzów w Radomiu! To jest coś niesamowitego! 11 sezonów walczyliśmy o to, żeby to zdobyć. Mieliśmy dużo porażek. Mieliśmy naprawdę krytyczne, kryzysowe sytuacje, jak 0-10 z Liverpoolem w dwumeczu, ale koniec końców pokonujemy ten Liverpool defensywną grą. To jest niemożliwe, to jest po prostu niesamowite, co się teraz wydarzyło na Stadionie Olimpijskim w Rzymie. Radomiak, Radomiak, Radomiak wygrywa Ligę Mistrzów i tym samym kończymy nasz challenge. Ależ to jest piękne, ale to jest wspaniałe. Na sam koniec, rok 2031. Ja mówiłem, że chcę zdobyć Ligę Mistrzów do sezonu 2030, do roku 2030, a to się stało rok później. I to tym młodym składem, w który nikt nie wierzył. Każdy mówił, młodzi zawodnicy nie wygrają, nie dadzą radę, ale oni dali radę, dali radę i daliśmy radę wygrać. I bohaterem tego meczu ten, który strzelił 36 bramek w tym sezonie, czyli Jimmy Strachan. Przegraliśmy w tym sezonie tylko jeden mecz wyjazdowy z Chelsea 2-0.
Jedna porażka, jedna porażka w tym roku, coś pięknego, słuchajcie. Kończymy to, kończymy to, no super, super informacja. Zrobimy sobie jeszcze jeden odcinek podsumowujący tą całą karierę i to będzie tyle, jeżeli chodzi o Radomiaka. Trochę szkoda, trochę przykro, trochę smutno, ale save'a zostawiam i raz na jakiś czas na pewno będę do niego wracał. Dzięki serdeczne, Radomiak jest najlepszy, Radomiak jest najlepszą drużyną w Europie, Radomiak jest najlepszą drużyną na świecie. Tak jest!